Ze mną w studiu Janusz Kurowski, producent widowisk, klipów, między innymi ceremonii otwarcia akademickich Mistrzostw Świata w programowaniu. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
E, czym Rosjanie dzisiaj nas zaskoczą?
Dobre pytanie. Tak naprawdę, żeby Rosjanie nas zaskoczyli, muszą być emocje i jeszcze raz emocje. Wszystko wskazuje na to, że mają środki ku temu, żeby, żeby tak, tak było.
No mają środki, bo to chyba są w ogóle najdroższe igrzyska do tej pory. Gdzieś wyczytałam, że to pięćdziesiąt miliardów dolarów nawet na wszystko w sumie razem poszło, no nie tylko na ceremonię otwarcia.
Jeśli chodzi, jeśli chodzi o samą, samą ceremonię otwarcia, na ile media donoszą, e, środki będą podobne jak w przypadku ceremonii otwarcia Olimpiady w Londynie. E, natomiast, czyli około stu trzydziestu milionów złotych, przeliczając. Natomiast będą mieli Rosjanie do dyspozycji budynek, który został specjalnie skonstruowany właśnie z myślą o tym widowisku. Oczywiście jest to budynek wielofunkcyjny, ale każdy twórca, każdy producent chciałby mieć takie, takie warunki, takie możliwości do zaprezentowania swoich wizji. Natomiast jeszcze bardzo silną stroną Rosjan są ludzie. Nad wszystkim ma czuwać Konstantin Ernst. Jest to również bardzo ciekawa postać, producent też znanego filmu, który w Rosji przebił Władcę Pierścieni, Batmana i zmienił zupełnie, zupełnie nastawienie do kina rosyjskiego, które kojarzy się z długimi ujęciami, niezbyt warstką akcją.
Czyli spodziewamy się, że tu też będzie filmowo, bo przypomnijmy, w Londynie to był James Bond, tak? I David Craig, Daniel Craig.
Ja, ja, ja spodziewam się, że, że tak jak każda ceremonia otwarcia imprezy międzynarodowej, twórcy, producenci będą musieli zrealizować kilka, kilka celów. Po pierwsze, będą musieli przedstawić gospodarza, czyli Rosję, jako, podejrzewam, ciekawy.
I tu jest bogata historia do pokazania.
Tak, tak, podejrzewam, że, podejrzewam, że będzie, będzie w tym widowisku dużo o, o historii, o średniowieczu, o Imperium Rosyjskim.
Rosjanie tylko zdradzili, że będą buranowskie babuszki, chór kozaków i balet. To takie kilka elementów, o których powiedzieli, że będą na pewno. Poza tym wszyscy ci, którzy nawet widzieli przygotowania do, do tej ceremonii otwarcia igrzysk, wiedzą, że nie mogą o tym rozmawiać. Jest nałożone embargo. Wszystkiego dowiemy się o siedemnastej czternaście naszego czasu, czyli o dwudziestej czternaście czasu, który jest w SOCZI.
Tak, aczkolwiek, aczkolwiek sporo wiadomo już z przecieków, e, z przecieków a propos, a propos zamysłu.
Czyli co? Historia Rosji, co jeszcze?
Historia Rosji, przedstawienie Rosji jako ciekawa, ciekawego geograficznie kraju. Poza tym, to mnie bardzo interesuje, gwiazdy. Na pewno Rosjanie będą chcieli się pochwalić.
To kogo Rosjanie pokażą światu?
Są, są pogłoski, że być może jako taki, takim języczkiem uwagi w całym, jeśli chodzi o cały klimat i różne takie kontrowersyjne tematy związane z, z mistrzostwami, czyli no przede wszystkim dyskryminacja ze względu na płeć i tego typu historie, że ma, ma wystąpić zespół Tatu. Nie wiem, na ile to się sprawdzi, natomiast
To by była bardzo oryginalna koncepcja.
to znaczy, jeśli
I odczarowująca też Rosję tak na arenie międzynarodowej.
No na pewno, na pewno celem, celem jest, celem ceremonii otwarcia jest również nie tylko opakowanie samych, samych mistrzostw, ale również zwrócenie uwagi, zbudowanie pozytywnego wizerunku Rosji jako kraju bogatego. Jeśli chodzi o kulturę, to nie są tylko kultura rosyjska, ale to jest kultura w zasadzie od Kamczatki, tak, do, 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 w zasadzie do Smoleńska. Także są, Federacja Rosyjska jest miejscem, miejscem życia wielu kultur, bardzo ciekawych etniczne, etnicznie i spodziewam się, że również będzie sporo takich akcentów.
Ten komitet organizacyjny Igrzysk w SOCZI podał, że w uroczystości weźmie udział ponad pięć tysięcy artystów z siedemdziesięciu regionów Rosji. Będzie dużo folkloru i ludowy kaukaski taniec lezginka, to między innymi. To będzie w tej oficjalnej części tego otwarcia. Tatu prawdopodobnie wystąpią wcześniej i niestety świat nie zobaczy ich podczas tej transmisji, ale ta transmisja też na pewno będzie wyjątkowa, choć ta chińska była jak do tej pory tą największą, jeszcze realizowaną w najnowocześniejszej technologii.
To znaczy każda, każda ceremonia otwarcia takiej globalnej imprezy, jaką z pewnością są Mistrzostwa Świata czy też Olimpiada, jest wyznacznikiem nowych trendów. Przy takich okazjach sprawdzane są, testowane, wykorzystywane najnowocześniejsze urządzenia. W tym wypadku ten sen o, o, o Rosji będzie zbudowany w oparciu najprawdopodobniej o bardzo nowoczesne multimedia, które spowodują, że te cztery czy pięć tysięcy artystów zgromadzonych, zgromadzonych w tym obiekcie będzie jeszcze występowało razem z wykreowaną sztuczną rzeczywistością właśnie pokazaną na tych multimediach, co będzie współgrało razem z muzyką, która też podobno będzie na, na bardzo wysokim poziomie.
Po Chińczykach po Londynie nie będzie łatwo zachwycić świat.
Oj nie, oj nie. Londyn, Londyn, no wszyscy pewnie pamiętają, bo to było zaledwie dwa lata temu, niespełna dwa lata temu. Wszyscy wiedzą, jaka, jak wysoka jest, została ta poprzeczka ustawiona i na pewno wszyscy z ciekawością będą, będą obserwowali.
Ale tu też czuwają międzynarodowe gwiazdy, producenci widowisk.
Mówię, że tutaj może być no, najnowocześniejsze technologie, tak? Mnóstwo artystów, światła, lasery. Co takiego można pokazać dzisiaj, czego jeszcze nie widzieliśmy podczas takich wielkich show?
To znaczy dla mnie osobiście e, naj, najciekawszą technologią czy efektem, który byłby zastosowany, to taki, e, po zastosowaniu którego widzowie zastanawiają się, wow, jak to zostało zrobione?
Jak to było zrobione?
Jak to, czy to, czy to rzeczywiście, czy to wydarzyło się rzeczywiście, czy też to było, było sztucznie, efekt sztucznie wytworzony.
A to wszystko dzisiaj o dwudziestej czternaście na dwa tysiące czternasty rok czasu rosyjskiego i o siedemnastej czternaście naszego czasu. Wszystko to Państwo będą mogli zobaczyć w telewizyjnej jedynce. Moim gościem Janusz Kurowski. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.